Wiem, że to średnio możliwe, ale jeżeli zbrzydła ci piwnica, to chyba mamy coś dla ciebie.
Jedyna taka okazja w roku.
er pe gie, góry, dzidy, lasery, pijacy i pijanice i warchoły.
Wszystkie sarmackie charaktery, najweselsze rzeczy, które mogą być.
A jak chcecie, to jakieś inne też, ale teraz tak wszystko, co jest w waszej piwnicy, tylko więcej. Bo czego nie ma w waszej piwnicy? Świeżego powietrza, gór, oddechu yy, i czegoś tam jeszcze. Ale
Więcej i wyżej, moi drodzy. A wyżej to zawsze lepiej, jak mówi łacińskie powiedzenie.
i wyżej. Dokładnie, a piwnice są pod ziemią, więc spadacie za nisko. A chodzi dokładnie o nasze wydarzenie. Erpegowanie Izerskie w Izerach. Wy?
Stacji turystycznej Orle pod Szklarską Porębą. Zapraszamy serdecznie.
Dokładnie tak, dwudziestego dziewiątego listopada do pierwszego grudnia, także początek grudnia, idealna data, początek zimy, może nawet będzie śnieg.
Oby był śnieg.
Oby był śnieg, żeby było jeszcze ciężej chodzić. W planie i żeby były narty biegowe, bo tam można wypożyczyć i sauna też jest y, możliwa.
I żeby były narty.
Także wszystko, co chcecie, wszystko, czego nie macie w swojej piwnicy. I przy okazji tak jest to wydarzenie, które organizuje oczywiście Skrzydlata Kompanija, czyli my wraz z Toporami Oddział Szczecin, których serdecznie,
Zapraszamy na fanpage. Zerknijcie, sprawdźcie, polajkujcie.
tak, których serdecznie pozdrawiamy, ale także jeżeli mówimy już o fanpage'ach, to musimy pamiętać o tym, żebyście weszli na nasze wydarzenie, które będzie podlinkowane i żebyście y, zaznaczyli, że dołączę i dołączyli.
Autoreklama.
Wydarzenie nic nie kosztuje, znaczy się...
Kosztuje dojazd i zakwaterowanie, ale nic dla nas. Także idealna okazja, wszystko w sarmackim duchu złotej wolności.
Dokładnie tak.
Najlepszy taki mini konwent w Polsce.
Dokładnie. Wyjdź w końcu z piwnicy i się trochę poruszaj.
Idź do piwnicy na szczycie.